No witam Ciebie, Aniu, bardzo, bardzo serdecznie.
Witaj Zosiu, witajcie kochani, to znowu my.
Tak jest. Jesteś po raz drugi w cyklu Zygiego z Teksasu. Jestem w tym projekcie Pomóż ludziom budzić się i cykl naszych rozmów to jest zdrowie. Ale jesteś u mnie już tak naprawdę kilkanaście razy. I tym razem niesiesz bardzo piękny temat, jak odżywiać się i nie zbankrutować. A więc przed Państwem Anna Mazurczyk, dietetyk kliniczny, ale nie tylko, tak jak mówiłam, misjonarka, pasjonatka zazieleniania ziemi, zielone światło dla zdrowia. Proszę bardzo, Aniu.
Dziękuję Zosiu za tą piękną zapowiedź. Witam Państwa bardzo serdecznie kolejny raz i mam nadzieję, że dzisiaj zachęcę Państwa i pokażę Państwu, jak zdrowo się odżywiać i nie zbankrutować. No bo tak naprawdę wszyscy dobrze wiemy, jak drogie jest prawdziwe pożywienie. Pewnie pamiętasz, Zosiu, te czasy, ja je jeszcze pamiętam, kiedy jeździłyśmy na działki pracownicze naszych rodziców i na tych działkach pracowniczych, kochani, dla tych młodszych naszych widzów, odbiorców, którzy nie pamiętają tych czasów, na tych działkach pracowniczych odżywiali się wszyscy całymi rodzinami. Dlaczego takie działki pracownicze były dawane przez zakłady pracy? Jeszcze przypomnę, w zakładach pracy pracowali zakładnicy, ale to już osobny temat. Natomiast na takich działkach właśnie pracowniczych one były przekazywane do pracownikom zakładów pracy z tego względu, że nic praktycznie w sklepach do jedzenia nie było. I żeby ludzie mogli przeżyć, to oni po prostu sobie sami siali, sadzili, dzielili się roślinami. Bardzo dobrze pamiętam, jak mój dziadek, ponieważ ja na działkach spędzałam 4 miesiące mojego życia każdego roku. I ja uwielbiałam przyrodę, naturę, opiekowałam się tymi roślinami, myśmy jeszcze kury mieli na takiej działce, więc byłam blisko zdrowego pożywienia. Oczywiście nie było mowy o żadnych pestycydach, ani o żadnym laniu czy sypaniu tych roślin jakimiś specjalnymi środkami. My nawoziliśmy po prostu gnojówką, najnormalniejszą w świecie gnojówką, o której teraz mało się mówi, a która, nie wiem czy pamiętacie, jak przejeżdżaliście przez wsie, to był taki czas, że po prostu śmierdziało na tych wsiach gnojówką. I to było dożywienie właśnie dla roślin, żeby one były pełne mikroelementów i wartości odżywczych dla nas. Natomiast teraz skąd się biorą warzywa, skąd się biorą truskawki? Ja zapytałam kiedyś dzieci, nie moich, ale dzieci znajomych, które są małe, i pytałam ich, czy wiecie, skąd się bierze marchewka albo skąd się biorą truskawki? I wiesz, co mi odpowiedziały te dzieciaki? Ze sklepu.
Biedronki. Aha, ze sklepu.
Tak, z Biedronki, <laughs> dokładnie.
Także biorą się ze sklepu. Dzieci nie mają zielonego pojęcia, jak to wszystko rośnie, jak to wszystko jest przygotowywane dla nas. Oczywiście w takich gospodarstwach rolnych, gdzie robi się to tradycyjnie, no to faktycznie jest to robione tak jak za dawnych czasów. Ale najczęściej w tej chwili pomidory są hodowane w hydroponice, czyli po prostu w wodzie z dodatkiem różnego rodzaju chemicznych koktajli witaminowych. Co te pomidory mają w sobie? Nie mają nic wspólnego z czystym, porządnym pożywieniem. Są po prostu, tylko wyglądają jak pomidory, a czasem w ogóle nie pachną jak pomidory. Więc i co? I teraz, żeby zdobyć takie czyste, ekologiczne pożywienie naszych dziadków, to kochani, musimy na to wydać majątek, dosłownie majątek. Te półki wszystkie z nazwami zdrowa żywność, no nie wiem, co jest na reszcie półek w sklepach, jak tylko na jednej półce czy na jednym regale jest zdrowa żywność, to ta żywność też do końca nie jest taka zdrowa, dlatego że oczywiście suche jedzenie jest okej, może być zdrowe, ono może dłużej leżeć, ale wyobraźcie sobie warzywa, owoce, jaki długi czas one mogą leżeć na półkach sklepowych, żeby były jeszcze żywe. Przecież tam w nich po tygodniu leżenia, w chłodni nawet więcej, one po prostu tej żywości w sobie nie mają. Więc jeśli nie mamy dostępu do takiego naprawdę czystego pożywienia, nie sypanego pestycydami, nie podlewanego chemią, które nie rośnie tylko w wodzie z koktajlem chemicznym, jeśli mamy dostęp do takiego pożywienia, czyli mamy swoją działkę, mamy swój ogród, czy kawałek swojego pola jakiejś ziemi i mamy swoje warzywa, owoce, to super, chwała nam wszystkim za to. Ale jeśli nie, no to musimy gdzieś szukać tego jedzenia. No i tak jak mówię, to jedzenie jest bardzo, bardzo drogie. I kochani, ja zrobiłam taki eksperyment, to było 2 miesiące temu i kupiłam, pojechałam do sklepu, zwykle normalnie tego nie robię, bo kupuję gdzieś takie jedzenie właśnie na targach. No, z czystością tego jedzenia jest różnie, musiałabym chodzić ze specjalnym przyrządem i sprawdzać, czy ma pestycydy to jedzenie, czy nie ma. Natomiast staram się u jakichś babulinek kupować na targu, gdzie mają, nie wiem, krzywe marchewki albo gdzie mają mało tego jedzenia do sprzedania. Zwykle wykupuję wszystko. Ale kochani, poszłam do sklepu, żeby zrobić taki research, czyli takie badanie na temat tego, ile kosztuje jedzenie w sklepie. I zakupiłam warzyw i owoców dla jednej osoby na 2 dni albo dla 2 osób na jeden dzień. I kochani, zapłaciłam za to 92 złote. Byłam w totalnym szoku. Tam był jeden brokuł, tam było 20 truskawek, tam było, kochani, były marchewki, była marchewka, była pietruszka, były takie warzywa i owoce, które na co dzień jemy, jabłka, wtedy pomarańcze jeszcze dwie wzięłam, to jest coś takiego, co możemy kupić w sklepach, bo w sklepach takich faktycznie rzeczy, które pamiętam jeszcze za dziadka czasów, no to już nie ma. Więc 92 złote.
Na jeden dzień dla dwóch osób. Przeliczając niechby przez 15 dni, kochani, to jest 1500 zł miesięcznie jedzenia, które nie do końca jest czyste, a powiedziałabym właśnie, że nie ma żadnych certyfikatów na czystość, nie ma żadnego papieru na to, ile tam jest witamin, mikroelementów, żywych enzymów. Na pewno wiecie, że na przestrzeni 25 lat na przykład brokuły straciły 85% witaminy C. Wyobrażacie sobie wtedy, kiedy mogliśmy zjeść tylko jedną główkę brokułów i dostarczaliśmy witaminę C do naszego organizmu, w tej chwili musimy zjeść tych brokułów 4 główki. No to nikt nie jest w stanie zjeść 4 główek brokuła w ciągu jednego dnia, a to jest tylko brokuł. Musimy wziąć pod uwagę inne warzywa i owoce, więc jak my to możemy zrobić? Dlatego ja tutaj już policzyłam, ile by mnie to kosztowało miesięcznie i w ogóle prawie nie zemdlałam <laughs> i pomyślałam sobie, jak zawsze, zawsze w tym czasie myślę, chwała Stwórcy i wszystkim tam na górze, na dole i z boku za nasze zielonki. Dlatego, że zielonki, czyli sok z trawy jęczmiennej i chlorella pyrenoidosa sorokiniana mają tyle wartości odżywczych, ile w jednej porcji soku z trawy jęczmiennej i chlorelli jest tyle wartości odżywczych, ile ma jeden pełny talerz warzyw i owoców. Więc sobie wyobraźcie, że i jakie to są koszty. Ja zapłaciłam 92 zł za 2 dni jedzenia, tylko warzyw i owoców. Natomiast tutaj z moich wyliczeń wynika, że jedna porcja soku z trawy jęczmiennej będzie nas kosztowała 3 zł, a chlorelli około 4 zł. Czyli razem tak naprawdę, proszę Państwa, 7 zł dziennie i macie tyle mikroelementów, witamin, makroelementów, żywych enzymów, aminokwasów, ile w całym talerzu warzyw i owoców. Wiem, że ludzie lubią jeść i lubią smakować. Ja też lubię, ja bardzo lubię jeść. Tylko substancje odżywcze, czyli dożywcze, dodaję sobie poprzez zielonki nasze, czyli sok z jęczmienia i chlorellę. Natomiast dla smaku, no to jem wszystkie inne, mówią, że rzeczy, to są rzeczy do jedzenia. Zgadzam się, czasem to są plastikowe rzeczy do jedzenia, które nie mają nic wspólnego naprawdę z pożywieniem. Ale lubię smakować różne smaki, jem tego dużo mniej niż zwykle ludzie jedzą, dlatego że jest mi niepotrzebne zapychanie się toksynami. Natomiast na oczyszczenie z tych toksyn jest chlorella pyrenoidosa sorokiniana, tylko uwaga, uwaga, uważajcie na czystość tej chlorelli, ponieważ chlorella ma za zadanie, żeby oczyszczać zbiorniki wodne z toksyn. Dla chlorelli nasze ciało, nasz organizm jest zbiornikiem wodnym i ona ma za zadanie oczyszczać to nasze ciało, ale jeśli sama jest zanieczyszczona, bo jest odłowiona z jeziora, w którym są toksyny, a jej naturalnym zadaniem jest wchłanianie tych toksyn, to później taka chlorella, która dostanie się do naszego ciała, może spowodować zatrucie tego naszego ciała. Dlatego chlorella musi być czysta od metali ciężkich, od toksyn, od wszelkich patogenów. I na to zwróćcie Państwo uwagę i uwaga dla dzieci, żeby dzieci takiej zanieczyszczonej chlorelli nie zjadły, bo może się to źle skończyć. Dlatego jeśli chcecie czystą chlorellę, no to tutaj piszcie do Zosi, piszcie, dzwońcie, nie wiem, tutaj ona podaje Wam do siebie namiary i tak samo opowie Wam o soku z trawy, opowie Wam o chlorelli, a dzisiaj chciałam Wam właśnie to pokazać. Masz, Zosiu, może jakieś pytania, kochana?
<clears throat> Tak, <clears throat> tu podałaś te, ile kosztuje to, a powiedz mi tak, jak na przykład powiedzieć człowiekowi, nie takie wyliczenia, nie? Bo czasami jak ludzie dzwonią, no to reakcja na cenę jest taka, wiesz, no że to <gasps> w jaki sposób taki prostszy ty na przykład przekazujesz klientom, nie? To, że to nie jest takie drogie w takim sensie.
Bo de facto to nie jest takie drogie, no bo jeśli weźmiemy pod uwagę te 7 złotych dziennie, kochani, nawet gdyby to było 10 złotych dziennie, tak?
To nie jest. Mhm.
To po pierwsze, ile kosztuje kawa? Ile kosztuje nas normalnie obiad, gdybyśmy chcieli, dobra, gotujemy w domu obiad, a czasami wychodzimy gdzieś do restauracji, idziemy do restauracji za obiad, w którym są znikome wartości odżywcze, za to dobrze smakuje, płacimy 40-50 złotych, w zależności od tego, co to jest, tak? Ale już te ceny są teraz po prostu kosmiczne. I teraz zobaczcie sobie, co do tego jest te 10 złotych.
Jest.
A teraz powiem jeszcze taką moją tajemnicę. Ja zaoszczędzam co miesiąc na jedzeniu między 600 a 800, 1000 złotych na jedzeniu. Więc to są ogromne oszczędności.
Mhm.
Wiecie dlaczego? Zosiu, możesz faktycznie ludziom dać taki challenge, takie wyzwanie, w którym powiesz im tak, dobrze, spróbujcie tylko przez jeden miesiąc na śniadanie wypić zieloną żywność, a potem normalnie zjeść śniadanie, czyli 10-20 minut przed śniadaniem pijemy sok z trawy jęczmiennej zrobiony z jednej kopiatej łyżki od zupy jęczmienia i zjadamy kilka tych groszków chlorelli w zależności od indywidualnie ustali Wam Zosia, dlatego że tutaj każdy ma inny garnitur chorób i inne schorzenia, więc tutaj chlorela musi być ustawiana konkretnie do naszego stanu zdrowia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I kochani, spróbujcie to zrobić. Zobaczycie, jak mało zjecie tego śniadania, które sobie przygotowaliście. Tak naprawdę tych rzeczy do zjedzenia, które sobie przygotowaliście, bo wszystkie wartości odżywcze, wszystkie komórki będą Wam wdzięczne za ten sok z trawy jęczmiennej, za tą chlorellę. I już potem nie macie ochoty na zjedzenie tej bułki z jakąś szynką, czy parówek, czy jakichś innych po prostu zapychających dań, które nic nie wnoszą do naszego organizmu, oprócz tego, że wypychają nam brzuchy. Więc spróbujcie zrobić taką rzecz, a później w południe, kiedy chce Wam się coś jeszcze dodatkowo zjeść, tak gdzieś koło 11, 12, Znowu szklanka z pełnej łyżki proszku jęczmiennego.
Mhm.
Uwaga, sok z jęczmienia to nie może być mielona trawa jęczmienna, tylko to musi być wyciśnięty i wysuszony sok z jęczmienia. A więc o to też zapytajcie Zosi. Natomiast w południe właśnie z jednej dużej łyżki znowu zrobić sobie koktajl i wtedy grzecznie zjeść obiad. Zobaczycie, jak mało tego obiadu zjecie, a więc nie będziecie musieli kupować tak dużo rzeczy do jedzenia. Będziecie mogli po prostu jeść czyste pożywienie, będziecie najedzeni, będziecie dożywieni, a nie będziecie musieli wydawać takiej ogromnej ilości pieniędzy. I tu już wystarczy zrobić sobie jeden miesiąc tylko takiego researchu, takich badań. Jeśli zrobicie sobie ten jeden miesiąc i zobaczycie, ile zaoszczędzicie pieniędzy na jedzeniu, to będziecie w szoku. Więc ja to zrobiłam i robię to tak naprawdę każdego dnia. Więc ja tutaj jestem za tym, żeby oszczędzać pieniądze na jedzeniu, a być zdrowym i dożywionym.
No i ludzie też zgłaszają już to, proszę pani, ja zaoszczędziłem, czy zaoszczędziłam. Pamiętasz pana górnika, który tu mieszka w okolicy, co ci mówiłam, i z Łuszczycy wyszedł. Ja bym chciała, Aniu, mimo że to nie jest ścisłym tematem, ale może żebyśmy poruszyły, w czym pomaga chlorella. Mam na myśli dolegliwości, żeby powiedzieć, bo tutaj ten pan górnik, tak go nazywam, pan Jerzy, to łuszczyca mu zeszła, on miał pylicę, oddech miał taki bardzo płytki, później oddychał do połowy. I w czym jeszcze, jakie ty masz doświadczenia, bo tak od razu ludziom, wiesz, jest trudno, no na co to jest? No wiadomo, że dożywić i oczyścić, bo to jest istotne, żeby być zdrowym, dożywić, oczyścić te dwie rzeczy i to robi zielona żywność. Ale czasami ludzie potrzebują doświadczenia ludzi i jakie ty masz, bo masz bardzo dużo swoje, ale też jeszcze na pewno klientów, którzy zgłaszają.
Dobrze, więc przeczytam Wam kilka takich doświadczeń, które mam od moich ludzi, którzy często i chętnie zjadają zieloną żywność. I te doświadczenia są z różnego czasu jedzenia zielonej żywności. Na przykład mam tutaj jedno doświadczenie, które przeczytam fragment tylko. Nie będę podawać oczywiście imion, nazwisk i tak dalej, no bo to jest RODO i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj nie możemy się tym posługiwać. Ale kochani, jem zielonki 5 miesięcy, cały czas doświadczam, wiem, że to dopiero początek, ciągle się oczyszczam, mam mnóstwo energii, włosy rosną jak szalone, cera robi się wyczyszczona, robi się gładka, nareszcie moje miesiączki są bezbolesne. A więc nie wiem, czy to oddaje po prostu, przeczytam kilka takich doświadczeń, żebyście sami mogli zobaczyć, jak to wygląda. Kochani, ta sama pani nawet, wyniki badań, jeśli chodzi o anemię, Są rewelacyjne. Całe życie borykałam się z niską hemoglobiną, a teraz sięga najwyższych poziomów. Tarczyca w normie. Mam gdzieś nawet stare wyniki badań. Kiedyś hemoglobina 9,1, a dzisiaj 14,2. Więc kochani, to są po prostu... Dobrze, inna pani. Stwierdzono u mnie wielotorbielowatość wątroby i duże jej powiększenie. Przekroczone były wskaźniki wątrobowe, takie jak ALAT, ASPAT, GGTP i inne. Powiedziano mi, że tej choroby się nie leczy, że możliwa w przyszłości jest transplantologia wątroby. Od roku spożywam zielonki, to jest chlorella i sok z jęczmienia. Skutek tego jest znaczny. Poprawiły się wskaźniki wątrobowe, wątroba nie jest powiększona i czuje się znacznie lepiej. Kochani, jak widzicie, to nie jest z dnia na dzień. Nasze zielonki nie działają jak lekarstwa chemiczne, jak antybiotyk, że weźmiecie go, a na drugi dzień czujecie się lepiej. Jeśli źle się odżywialiśmy przez 40 lat, to nie możemy się spodziewać, że zielona żywność doprowadzi nas do samoleczenia w przeciągu 1-2 tygodni. Kochani, jeśli 40 lat źle się odżywialiśmy, źle się prowadziliśmy, nie zażywaliśmy ruchu, nie wiem, mamy teraz 60 albo mamy 50, albo przez 20 lat byliśmy w takim trybie coca-colowym, to kochani, jeśli to było 20 lat słabego odżywiania się, to teraz 20 miesięcy trzeba będzie jeść zieloną żywność, żeby doprowadzić ten nasz organizm do jako takiego stanu zdrowia. A najlepiej, jak długo jeść zielonki? Tak jak mówią lekarze, do końca życia. Także myślę, że te doświadczenia będą po prostu nam bardzo pomocne.
No właśnie o tym. No tak, dziękuję Ci bardzo. Jeżeli chodzi o paznokcie i włosy, bo ja, no, jak chodziłam raz w miesiącu, to teraz chodzę 2 razy w miesiącu. Rzeczywiście, czy paznokcie, no jest to jakby dodatkowy koszt, bo częściej musisz iść, ale to znaczy, że one zdrowe są, wiesz, że one zdrowieją, że rosną tak szybko. I tutaj jeszcze chciałam powiedzieć odnośnie <clears throat> tego, co właśnie powiedziałaś. Pada pytanie często od ludzi, jak długo muszę to stosować, tak jak ty powiedziałaś, do końca życia. No wiesz, ja mówię, no to tak jakby zapytać, jak długo mam jeść chleb z piekarni albo z Biedronki, albo jak długo mam jeść czystą żywność, nie? A jakbyś jeszcze dodała ty takim swoim przekonaniem do ludzi na to pytanie, jak ty odpowiadasz właśnie, czy tylko tak? Bo to pytanie się pojawia, jak długo mam stosować to?
Tak, ponieważ nasza zielona żywność, czyli sok z trawy jęczmiennej i chlorella są pożywieniem funkcjonalnym, czyli spełniają jakąś funkcję w naszym organizmie, To właśnie dokładnie tak jak powiedziałaś, gdybyśmy zapytali się kogoś, a jak długo spożywać marchewkę, a jak długo spożywać brokuły, a jak długo spożywać ziemniaki. Z ziemniakami to jest osobny temat, ale kochani moi, no pewnie do końca życia. Ja nie wiem, jak długo chcecie, jak macie ustawiony termin zjadania brokułu albo termin zjadania pomidorów. No tutaj, jeśli traktujemy zieloną żywność jako żywność, tak, możemy ją jeść codziennie, możemy ją jeść raz w tygodniu, możemy ją jeść jak mamy ochotę na to, ale musimy wziąć pod uwagę, że jest to żywność funkcjonalna, więc ona, żeby spełniać jakąś funkcję w naszym organizmie, powinna być jedzona systematycznie. A więc nawet mniejsze ilości, ale systematycznie będą lepsze dla naszego organizmu, niż jak wypijemy 2 litry jęczmienia raz w miesiącu. To jest tak jak z wejściem na siłownię. Wiecie, jak chodzicie codziennie na siłownię, nawet jeśli to jest krótszy czas, a zrobicie te dane ćwiczenia, to wasze mięśnie będą rosły i będą efekty, jakie chcieliście osiągnąć. A jak pójdziecie raz w miesiącu na siłownię albo raz na 2 miesiące i będziecie zrozczarowani, o Jezu, ta siłownia w ogóle nie działa, to jest bez sensu chodzić na siłownię, przecież mi po jednym dniu nie urosły mięśnie. No nie, kochani, to właśnie tak to wygląda. Także systematyczne spożywanie zielonej żywności spowoduje, że z czasem będziemy się oczyszczać, będziemy się dożywiać składnikami dożywczymi i, kochani, będziemy mogli widzieć nasze rezultaty. Także bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, cytując klasyka.
<laughs> Tak, Ani, jeszcze chciałam Ci zadać jedno pytanie o doradcę, bo tak pada często, kim jest, jaka jest jego rola i chciałabym, żebyś powiedziała od siebie tak naprawdę, kim jest ten gratisowy doradca i nazwijmy to tak, co do niego należy, czyli jaki jest zakres tych kompetencji opiekuńczych, nazwijmy to tak, dobrze?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie i to jest pytanie, które powinno paść i ja na nie powinnam odpowiedzieć, także bardzo Ci za to dziękuję. Kochani, ponieważ jak wiecie, ja sama nie jestem w stanie rozmawiać indywidualnie z każdym z Was. Mamy w tej chwili ponad 10 tysięcy klientów, którzy każdy chce, żeby się nim zaopiekować, każdy ma swoje problemy. Więc mam przeszkolonych przez siebie doradców, między innymi takim doradcą jest Zosia Golis, z którą teraz dzisiaj rozmawiam. Kochani, rolą doradcy jest prowadzenie Was na zielonej drodze do zdrowia. Co to oznacza? To oznacza, że taki doradca powie Wam, gdzie kupić, jak kupić zieloną żywność taniej, żebyście na tym skorzystali. Taki doradca powie Wam, jak rozpocząć przygodę z zieloną żywnością, czyli jak dużo jej jeść, kiedy ewentualnie zmniejszyć porcjowanie, kiedy zwiększyć porcjowanie.
Kiedy możecie, ludzie to nazywają odstawić zieloną żywność, ale kiedy możecie sobie zrobić jakąś przerwę, czy ta przerwa jest potrzebna, czy nie. Moi doradcy, którzy są w naszej grupie, oni mają tą wiedzę na temat tego, jak zadziałać w każdym przypadku waszych schorzeń. I każdy z nas jest inny, każdy z nas prowadzi inne życie. Jeden nie ma czasu, bo jest zabiegany, inny znowu siedzi na emeryturze i ma więcej czasu, więc może się sobą bardziej zająć. Także inni mają znowu małe dzieci, więc muszą to jakoś pogodzić. Dlatego wasz doradca będzie przy was zawsze i będzie was wspierać, ale kochani, będzie was wspierać na zielonej drodze do zdrowia. Doradca zielonej żywności to nie jest psycholog, psychoterapeuta, to nie jest specjalista od odrobaczania, to nie są lekarze, chociaż w naszej grupie mamy również lekarzy, mamy naturoterapeutów, mamy ludzi, którzy się zajmują ziołolecznictwem, tylko moi drodzy, to są już inne kompetencje. Jeśli dzwonicie do osoby z zamiarem zakupu zielonej żywności i później prowadzenia na zielonej drodze do zdrowia, to jest super, to wtedy macie gratisową poradę na ten temat. Od początku przez prowadzenie kilka miesięcy na tej zielonej drodze do zdrowia. Natomiast jeśli taka osoba jest naturoterapeutą, albo jest psychiatrą, albo jest człowiekiem od ziołolecznictwa, to nawet jeśli macie wiedzę na ten temat, to jest zakres już ich kompetencji zawodowych, w których oni mają otwarte gabinety, mają swoją praktykę, w której właśnie zajmują się tą dziedziną ich sztuki. Dlatego też, kochani, zielona droga do zdrowia, tutaj prowadzenie jest gratis, bo ono jest jakby przyporządkowane do zielonek. Natomiast jeśli macie pytania odnośnie biologii totalnej, odrobaczania, jakichś innych pytań, czy szungit działa, który szungit kupić i tak dalej, i tak dalej, to kochani, już to jest poza kompetencjami niektórych z tych naszych doradców. Więc proponuję Wam, zwróćcie się do osoby, która jest kompetentna w danym temacie. I tutaj doradcy nasi, zielonkowi, oni zajmują się tylko zieloną żywnością. Jeśli chcecie od nich dowiedzieć się czegoś więcej, od bioenergoterapeuty, jak się pozbyć pasożytów, albo od człowieka, który się zajmuje ziołolecznictwem, jak to zrobić i tak dalej, to już się musicie tutaj spodziewać tego, że wejdziecie w inne kompetencje zawodowe tych do naszych doradców. No i że tutaj zgodnie z ich cennikiem będzie po prostu ustalona jakaś cena. Natomiast jeśli chodzi o zieloną drogę do zdrowia i o temat związany z zielonkami, czyli sokiem z trawy jęczmiennej i chlorellą, to kochani, macie bezpłatnych doradców, bezpłatne doradztwo. Także nie wykorzystujcie <laughs> tych ludzi dobrej woli i tych naszych dobrych duszyczek pod różnymi względami, No, zwłaszcza właśnie też zajmując im ogromną ilość czasu, opowiadając o swojej rodzinie, o swoim życiu intymnym i tak dalej, i tak dalej. Zawsze od wszystkiego mamy specjalistów, więc możecie się do nich zwrócić. Mam nadzieję, Zosiu, że odpowiedziałam na to pytanie.
No i tak, tak. Bardzo serdecznie dziękuję. Ja chciałam jeszcze dodać, że jeżeli chodzi o odrobaczanie, to zgodnie z Twoją nauką ja podpowiadam, tak jak Ty mi podpowiedziałaś, specyfik, który się kupuje na Allegro, ale to tylko podpowiadam. Nie jestem terapeutą właśnie, ani tam konsultantem od spraw odrobaczania, co często ludzie mylą. Zdarzało się tak, że wysyłają swoje wyniki, wiesz, i się obrażają, że nie chcesz tych wyników obejrzeć i poradzić co. Ja nie muszę się znać na wynikach przecież, tym bardziej, że to jest teraz inaczej zupełnie, wiesz. I zdarzało się tak, że obrażali się, że ja nie chcę na przykład tego zrobić.
Oczywiście.
Ja się nie znam na tym.
Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Mam oczywiście doradców, którzy są lekarzami i którzy mogliby rzucić okiem na badania, ale wtedy proszę się spodziewać osobnej wizyty, tak, którą musicie tam u tej osoby, u takiego lekarza po prostu zamówić. Natomiast jeśli chodzi o zieloną żywność, to wyniki badań nie są nam potrzebne, kochani, to jest żywność funkcjonalna, więc my nie mamy nawet nie mamy obowiązku, ale też nie możemy odpowiadać Wam na tematy związane z Waszymi badaniami, wynikami badań, Waszym stanem zdrowia. My mamy taki zestaw schorzeń, przy których musimy ustalić odpowiednie dawkowanie czy porcjowanie zielonej żywności. Natomiast ja nie jestem lekarzem, Zosia też nie jest lekarzem medycyny akademickiej, więc ona nie będzie Wam mówić o tym, jak powinny wyglądać czy nie wyglądać wyniki badań. Bardzo Państwa wszystkich proszę o zrozumienie tego tematu. My prowadzimy Państwa na zielonej drodze do zdrowia, zieloną żywnością, czyli sokiem z traw. Możemy powiedzieć, że jesteśmy Waszymi
<laughs>
karmicielami i karmimy Was zieloną żywnością. Bardziej jesteśmy dietetykami niż lekarzami, psychologami, psychiatrami i tak dalej.
Tak.
Więc, szanowni Państwo, my możemy Wam dać czyste pożywienie, czyli Wam dać po prostu życie.
Tak, bardzo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, zapraszam również na Festiwal Świadomego Życia i Zdrowia, gdzie Ania Mazurczyk będzie naszą prelegentką. Będziecie mogli sobie kupić też zieloną żywność na tym festiwalu i ewentualnie zapytać Ani na żywo, jak tak bardzo chcecie, bo wiem, że tysiące maili idzie, każdy chce do Ani Mazurczyk, uśmiechniętej od ucha do ucha, cudownej i tak dalej. Także
To jeszcze może dodam, Zosieńko kochana, że jeśli Państwo chcielibyście na żywo też, to oczywiście na tym festiwalu będę na żywo, natomiast będę się mogła z Państwem spotkać również u mnie na portalu społecznościowym. Otwieram nowy portal społecznościowy, na którym 2 razy w miesiącu będę miała webinary i będę odpowiadać na Wasze pytania.
Więc na stronie annamazurczyk.pl znajdziecie informacje o tym nowym portalu, więc zaglądnijcie tam. A tutaj oczywiście na imprezie u Zosi <laughs> będziemy nie tylko mówić o zdrowiu, ale będziemy się też dobrze bawić, także się również poprzytulamy.
Tak, tak jest. Tak jest. 7-8 październik w Bolesławcu. Puściłam w tej chwili baner informujący o tym festiwalu i o kontakcie do organizatora. Także zapraszam serdecznie. Dziękuję jeszcze raz Państwu za uwagę. Aniu, bardzo serdecznie dziękuję za kolejną cudowną rozmowę i do następnego razu. Pozdrawiam.
Dziękuję, dziękuję kochani. Pa, pa.
Pa, pa.